Mam zbiór dat i chciałbym, aby Excel policzył mi, ile razy występuje konkretny dzień tygodnia w tych datach. Skorzystam z funkcji dzień.tyg oraz z funkcji suma iloczynów. Zacznę trochę od końca. Najpierw użyję funkcji dzień.tyg, aby wyciągnąć z tych dat dni tygodnia. Te dni tygodnia będą pokazywane kolejnymi liczbami od 1 do 7. Zaznaczę wszystkie daty. Po zaznaczeniu dat naciskam średnik i wpisuję dwójkę. Dwójka będzie mówiła tej funkcji, że numerowanie tych dni tygodnia ma rozpoczynać się od jedynki, a kończyć na siódemce. Jedynka będzie oznaczała poniedziałek, a siódemka niedzielę. Jeżeli teraz nacisnę przycisk F9, aby podejrzeć, co z tego wychodzi, to uzyskuję tablicę, w której te kolejne cyfry mówią mi, jaki był dzień tygodnia dla tych konkretnych dat, czyli 5, 6, 4 oznacza, że te pierwsze trzy daty to był piątek, sobota i czwartek. Jak widać, tutaj mam nawet wyświetlony format, który pokazuje mi dni tygodnia, a więc wygląda na to, że to się wszystko zgadza. Kliknę Ctrl Z, aby to cofnąć. I teraz powiem Excelowi, aby przyrównał mi tę tablicę do czwartku, a czwartek ma numer 4. Jeżeli teraz nacisnę F9, żeby podejrzeć, co z tego wychodzi, to uzyskuję tablicę, w której występują fałsze i prawdy. Fałsz oznacza, że na tej pozycji nie znajdował się czwartek. Prawda oznacza, że tu w tym miejscu był czwartek. Kliknę Ctrl Z, aby to cofnąć i teraz chciałbym przekonwertować te prawdy i fałsze na zera i jedynki. Mogę to zrobić różnymi sposobami. Jeden ze sposobów to podwójny minus na początku przed tą formułą. Otworzę nawias i zamknę nawias. Naciskam teraz F9, aby podejrzeć, co wychodzi z tej formuły. Jak widzisz, jest to tablica zer i jedynek. I teraz mogę podsumować, ile razy występuje w tej tabelce jedynka, czyli po prostu sumować elementy tej tablicy i będę wiedział, że czwartek występuje ileś tam razy. Kliknę Ctrl Z i mogę całą tę moją dotychczasową formułę wrzucić do środka do funkcji suma iloczynów. Ona obsługuje operacje na tablicach. Domknę nawias na końcu, zatwierdzam Enterem. Czwórka oznacza, że czwartek występuje tutaj w tych datach 4 razy. Jeżeli chciałbym zliczyć, ile razy występuje inny dzień, to mogę w mojej formule czwórkę zmienić na coś innego, na przykład na szóstkę, co będzie oznaczało sobotę. Zatwierdzam Enterem. Oznacza to, że sobota występuje 5 razy. Policzmy, ile razy występuje poniedziałek. Jedynka. Poniedziałek występuje wśród tych dat 2 razy.